Cześć siemanko, ja jestem Kaczor i dzisiaj porozmawiamy o najnowszym dronie F P V od D J I, czyli Avata dwa. Na co dzień latałem normalnymi dronami typu R trzy, który ma pełno inteligentnych funkcji, trzyosiowy gimbal, pełno czujników, które omijają przeszkody i zupełnie inną konstrukcję, która daje zupełnie inny efekt końcowy wideo. Normalnym dronem możecie nagrać wolno obszerne krajobrazy, wykadrować zdjęcie, macie dłuższy czas pracy na baterii, ale nie wlecicie nim w ciasne zakamarki, nie zrobicie fikołka, nie zrobicie przewrotu i nie poczujecie tej adrenaliny, którą daje dron F P V. I w związku z tym, że lubię doświadczać nowych rzeczy, sprzedałem R trzy i kupiłem Avatę dwa. Avata dwa to najnowszy dron F P V, dzięki któremu nagracie niesamowicie ekscytujące ujęcia, a przy tym w czasie lotu poczujecie się dosłownie jak ptak. To trochę taka hybryda normalnego drona z dronem F P V, ponieważ mamy tutaj systemy G P S, dzięki którym możemy latać nią jak normalnym dronem. Ja kupiłem zestaw Fly More Combo z trzema bateriami i w nim znajduje się czarna, solidna torba na ramię. Jest naprawdę bardzo obszerna, bardzo praktyczna. Dalej w zestawie mamy hub do ładowania z trzema bateriami i możemy transferować energię z najsłabiej naładowanej baterii do mocniej naładowanej baterii. Chodzi o to, żeby mieć w pełni jeden naładowany akumulator. Kostki do ładowania nie ma w zestawie, jest tylko kabel i polecam sobie kupić kostkę co najmniej sześćdziesiąt pięć watów. Wtedy ładowanie trzech akumulatorów kończy się na dwóch godzinach. Dalej w zestawie mamy jeden komplet zapasowych śmigieł. Ja latam Avatą już cztery miesiące i jeszcze nie zmieniałem tych śmigieł. Następnie w zestawie mamy takiego pindola, nim możemy latać dronem w trybie normalnym i w trybie sportowym. Jest on bardzo łatwy w obsłudze, bardzo intuicyjny i gwarantuję Wam, że jeśli nie miałeś styczności z dronem, dzięki temu bez problemu polatasz tym dronem. Nim latamy naciskając ten spust i wykonujemy ruchy ręką do góry, na dół, na boki. Albo tutaj mamy taki mały joystick i możemy lecieć jak normalnym dronem na górę, na dół i w bok. Pindol połączony z goglami działa nam na zasadzie joysticka V R i wszystkie ustawienia zmieniamy tak jakby w wirtualnej rzeczywistości. Jest on bardzo mało precyzyjny przy dużych prędkościach, natomiast świetnie nadaje się przy wolnych prędkościach do nagrywania na przykład nieruchomości albo małych, ciasnych przestrzeni. Jeśli chodzi o baterię, mi jeszcze się nie udało go rozładować, bateria trzyma naprawdę bardzo, bardzo długo. I na tym pindolu mamy tryby akro. No macie tutaj flipa, macie tutaj takiego drifta i powiem szczerze, że to jest fajne, żeby raz się tym pobawić, a tak to w ogóle z tego nie korzystam, bo w momencie, kiedy kupicie normalny kontroler, to to idzie w ogóle w odstawkę. Następnie w zestawie mamy gogle z soczewkami i o nie się trochę martwiłem, gdyż noszę okulary i bałem się, że nic nie będę widział. Natomiast możemy sobie w nich ustawić dioptrię od minus sześciu do plus dwóch, rozstaw soczewek i widzę w nich naprawdę bardzo dobrze. Gogle mają najnowszą transmisję wideo OcuSync cztery. Same gogle są świetnie wykonane, bardzo wygodne, nic w nich nie uciska, a przede wszystkim światło nie dostaje się z zewnątrz. Obraz w nich jest jak żyleta, a opóźnienie transmisji jest praktycznie niezauważalne. Mi bateria w tych goglach trzyma na około dwie sesje, czyli sześć siedem akumulatorów z Avaty. Mamy tutaj funkcję anti-fog, czyli załączają się wentylatory, dzięki czemu gogle nam nie parują. Ja z tego w lato nie korzystałem, ale w zimę będzie to bardzo przydatna opcja. A jeśli chodzi o zasięg, to na otwartej przestrzeni dron mi leci na około dwa trzy kilometry, Natomiast jeśli latam po jakichś krzakach pomiędzy budynkami, to zasięg potrafi zerwać nawet po czterystu metrach. Dalej z fajnych funkcji jest head tracking, czyli dron leci prosto, a tam gdzie odwrócimy głowę w goglach, dron się obraca. W czasie lotu możemy do tych gogli połączyć telefon i pokazać drugiej osobie, jak wygląda podgląd z gogli. Z tej funkcji jeszcze nie korzystałem, ale wiem, że jest tutaj możliwość transmisji live. Po najnowszej aktualizacji te gogle współpracują z OcuSync trzy, dzięki czemu możemy latać na nich innymi dronami. Świetną sprawą w tych goglach są tak zwane dwie kamerki, które macie tutaj. Klikacie dwa razy w bok gogli i macie podgląd na, e, to, co widzi dron. Klikacie dwa razy i macie podgląd na siebie. Ten podgląd nie jest duży, ale żeby ogarnąć, co się dzieje wokoło, jest git. I na końcu w zestawie jest Avata dwa. Jej masa startowa to trzysta siedemdziesiąt siedem gram, ma nadaną klasę C jeden, dzięki czemu możemy latać nią w kategorii A jeden, A trzy. Na żywo ten dron wygląda jak wydmuszka i przy małych kraksach, które miałem, nic się z nią nie stało. Natomiast jestem pewny, że jak walnie mocno w drzewo albo spadnie na asfalt, to wszystko tutaj po prostu popęka. Obowiązkowe do tego drona jest ubezpieczenie Care Refresh. Kosztuje tam chyba w granicach trzystu złotych, czy nawet mniej. Chodzi o to, że jak rozbijecie tego drona, to za małą opłatą wyślą Wam nowego drona. Przezorny zawsze ubezpieczony, więc ja zamówiłem sobie osłonę tutaj gimbala, więc jak dron coś uderzy, to po prostu nie uszkodzi mi tej kamerki. I zamówiłem sobie na AliExpress takie gumowe osłony obudowy. Zakładamy to na śmigła i uprzedzając pytania, nie, nie zmienia to charakterystyki lotu. Lata tak jak latała. Avata dwa nagrywa w cztery K w sześćdziesięciu klatkach i w dziesięć osiemdziesiąt nagrywa w stu dwudziestu klatkach. Mimo małej matrycy jeden i jedna trzecia cala, obraz jest po prostu fenomenalny przy dobrych warunkach oświetleniowych. Wieczorami już się robi takie ziarno i ten obraz jest po prostu kiepski, natomiast ja nagrywałem nią zachody słońca i naprawdę daje radę. Czy warto tutaj montować GoPro? Uważam, że nie, ponieważ sama ta kamerka naprawdę świetnie sobie radzi. Możemy tym nagrywać w formacie szesnaście na dziewięć lub cztery na trzy i uwaga, nie ma TikTokowego formatu dziewięć na szesnaście. Jeśli chcecie nagrywać w formacie dziewięć na szesnaście w dobrej jakości, to nagrajcie w cztery K cztery trzecie i rozciągacie to w programie do montażu do dziewięć na szesnaście i obraz jest naprawdę bardzo dobry. Dodatkowo mamy tutaj profil kolorystyczny d-log M, czyli wypłowiały obraz bez kolorów, ale zawiera więcej informacji. Dodajecie luta i chodzi o to, że możecie kolorować ten obraz jak tylko chcecie. W d-log M na początku było tak, że w goglach mieliśmy obraz bez kolorów, natomiast po najnowszej aktualizacji jest wstępnie pokolorowany obraz w goglach. Jeśli chodzi o stabilizację w tym dronie, mamy tutaj stabilizację Rocksteady. Elektronika działa tak, że nam stabilizuje ten obraz i ja nigdy nie robiłem żadnej stabilizacji w GyroFlow. Wszystko jest z Rocksteady i ja jestem z tego bardzo zadowolony. Robi to robotę i nie marnuję czasu, żeby wgrywać pliki do GyroFlow, wszystko to stabilizować. Mi wystarcza to, co jest w tym dronie. Mamy możliwość Horizon Steady, czyli jak dron sobie ostro skręca, to horyzont po prostu jest elektronicznie wyprostowany. Kolejna fajna rzecz w Avacie jest taka, że jeśli zapomnicie karty, ma ona wbudowane czterdzieści sześć giga pamięci. Warto dokupić sobie do Avaty filtr N D, pozbędziemy się dzięki temu przepalania obrazu i mamy lepsze, żywsze kolory. Uważajcie, te filtry się tak beznadziejnie montuje do tego drona, że jeśli przywalicie w jakieś drzewo albo wlecicie w krzaki, to możecie zamawiać nowy filtr N D albo powodzenia w szukaniu. Avata dwa ma systemy G P S.
Dzięki czemu mamy tutaj Return to Home, czyli R T H. Jeśli dron zgubi zasięg, to albo wzniesie się na określoną wysokość i do Was wróci, albo zawiśnie w powietrzu, albo zacznie lądować. To zależy, co ustawicie w goglach. Latanie na pindolu Avatą jest nudne jak flaki z olejem. Zabawa zaczyna się dopiero wtedy, kiedy zamówicie sobie dodatkowo Remote Controller trzy. Coś, co jest bardzo poszukiwane na rynku, ponieważ D J I zrobiło bardzo mało sztuk. Dzięki temu kontrolerowi możemy latać w trybie normalnym, w trybie sportowym i w trybie manualnym. I w trybie manualnym Avata staje się prawdziwym wariatem. Latając na tym kontrolerze możemy robić fikołki, przewroty, dive'y, przeróżne akrobacje. Na tym kontrolerze w trybie manualnym lata się zupełnie inaczej niż normalnym dronem. I polecam przede wszystkim po zakupie tego kupić sobie symulator. Ja latam na Uncrashed, coś takiego podlinkuję Wam w opisie. Wykonałem około stu godzin lotów w manualu na symulatorze i dopiero pierwszy lot wykonałem w otwartej przestrzeni, bez ludzi i też Wam to polecam zrobić, ponieważ Avata w manualu to jest zupełnie inny dron niż latacie na przykład na pindolu. I teraz uwaga, dzięki temu, że Avata ma G P S a, tutaj macie taki przycisk awaryjny. I jak jesteście w manualu i dron Wam zacznie spadać, czy coś się dzieje niedobrego, to klikacie raz i dron wraca do trybu normalnego i po prostu ratujecie sytuację. Tego nie ma w normalnych dronach F P V, tu jest i często po prostu uratowało mi to tyłek. Ten kontroler do lotów manualnych trzeba przystosować, czyli ten drążek zostawiacie tak jak jest, natomiast ten musicie poluzować, tak żeby on nie sprężynował. Tutaj odchylacie tą gumę, podważacie jakimś nożykiem i tam są dwie śrubki, które musicie poluzować albo dokręcić, już nie pamiętam dokładnie, ale kontroler ma na boki może sprężynować, ale góra-dół, czyli to jest gaz, ma nie wracać na swoje położenie. W momencie, kiedy zacząłem latać Avatą w trybie manualnym coraz to odważniej, to poczułem, że ludzie mieli jednak rację. Avata dwa ma bardzo mało mocy, a jest to związane z restrykcjami Unii Europejskiej. Czyli w Unii Europejskiej po prostu Avata ma ograniczony zasięg i ograniczoną moc. I wiem, że zasięg można zdjąć na aplikacji DroneTweaks, natomiast trzeba mieć starszą wersję Androida, ponieważ ja mam Samsunga S dwadzieścia trzy Ultra i mi ta aplikacja nie działa. Więc jedyne, co udało mi się zrobić, to jest odblokować pełną moc Avaty, wgrywając do gogli plik H A M. Ten plik oczywiście Wam umieszczę w opisie. I jak odblokować pełną moc w Avacie? Tutaj wkładacie kartę S D do gogli, resetujecie w goglach tą kartę S D, wyjmujecie tą kartę, wsadzacie do jakiegoś adaptera i podłączacie do komputera. Na komputerze wgrywacie ten plik H A M na kartę S D i wyjmujecie kartę, wsadzacie do gogli i teraz uwaga, w kolejności trzeba to odpalić. Wpierw odpalamy gogle, następnie kontroler, a na samym końcu odpalamy drona. I teraz za każdym razem, jak podłączycie aplikację do gogli, to resetuje Wam się plik H A M i musicie powtórzyć tą czynność. Moc po wgraniu pliku H A M jest niesamowita, od razu czuć powera i w moim mniemaniu lata się po prostu bezpieczniej, ponieważ macie z tyłu głowy, że macie spory zapas mocy. I jak dron już jest przy samej ziemi, to wiecie, że możecie od razu go odbić do góry, a bez tego pliku H A M po prostu Często tak miałem, że jak dron był przy ziemi i zrobiłem fikołka, to po prostu walił w ziemię. Polecam na początku polatać sobie, pouczyć się bez tego pliku H A M, a następnie wgrać ten plik H A M do gogli. Jeśli chodzi o baterię w Avacie, bez pliku H A M bateria trzymała mi około od trzynastu do siedemnastu minut lotu, natomiast po wgraniu pliku H A M bateria max wytrzymała mi czternaście minut, co i tak uważam jest świetnym wynikiem. Jeden ogromny minus Avaty dwójki. Przy ostrych lotach, jak ona ostro skręca sobie w lewo albo ostro sobie skręca w prawo, to potrafi wpaść w wir powietrza i jak dron skręcacie nim w lewo, to nagle go na przykład obraca i dzieją się cuda. I w tym momencie natychmiast jak to się dzieje, klikajcie ten przycisk bezpieczeństwa, żeby drona wypoziomowało. Przy dużych wysokościach, jak on zaczyna Wam świrować, no to go jakoś tam wyprostujecie. Natomiast jak jesteście przy ziemi i tak skręcacie, to dron po prostu wali w ziemię. I wiemy, że też taki problem miała jedynka. D J I tłumaczyło się tym, że jest taka konstrukcja drona. Mi z czasem coraz mniej to się zdarza, ale musicie o tym pamiętać, że w trybie manualnym przy ostrych skrętach Avatę potrafi porwać wiatr, dzieją się cuda, obraca nią i po prostu może spaść. Najlepiej jest to przeżyć, bo później już po prostu wiecie, co macie robić. Podsumowanie. Uważam, że Avata dwa jest świetnym produktem dla osób, które chcą zacząć przygodę z F P V, jest świetna do nauki, dron jest gotowy do użycia od razu po wyjęciu z pudełka, nie musimy się znać na budowie, elektronice, modelarstwie, mamy opcję wykupienia ubezpieczenia, nagrywa świetne filmy i jest bardzo, bardzo łatwa w obsłudze. Natomiast zapamiętajcie jedno, Avata dwa nie będzie latała jak normalny dron, chociaż ona ma ten tryb normalnego drona, to nie zachowuje się tak jak normalny dron. Normalny dron ma inną konstrukcję i służy po prostu do ogrywania pięknych krajobrazów, gdzie chcecie coś ładnie wykadrować, zrobić powolny, stabilny przelot. Natomiast jak już zrobicie powolny, ładny przelot, to wtedy do akcji wkracza Avata i robi szybkie, fajne przeloty, szybkie takie ujęcia. Najlepiej mieć i normalnego drona, i Avatę. Do Avaty dwa potrzebujemy dużo cierpliwości i dużo nauki, żeby wyrobić sobie sprawne ruchy i przełamać barierę strachu. To wszystko na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania o tego drona, śmiało piszcie w komentarzu, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Wpadajcie na mojego Instagrama kaczorowsky. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć, pa!